Jakieś rzeczy na temat bomby i alimentów.
A, cześć, słuchaj, mam bardzo dużo i bardzo dobrze, że dzwonisz. Słuchaj, matka dziecka, jest tam straszna afera, na pewno zdążyłeś już zauważyć. E, To wszystko, co on mówi, w ogóle kompletnie mija się z prawdą. Ja miesiąc temu byłam na rozm- rozprawie sądowej o podwyższenie alimentów. To jest straszna bójda. I teraz mm, moje pytanie jest następujące. Czy ty byś przeprowadził wywiad z matką tego dziecka i udostępnił całą dokumentację, mm, którą ma matka dziecka?
Ale to jest y, dziecko bomby.
Tak. I nie, nie z gwałtu, nie z tych kropli, jak on mówi.
Hmm.
Oni chodzili razem do liceum, słuchaj.
Ale poczekaj, bo ja nie rozumiem jednej rzeczy. Przecież on dużo zarabia, bo ma walki, to czemu on nie płaci alimentów?
Bo on nie dokumentuje żadnych swoich przychodów. Hajlik, mm, nie wiem, em, jak to zrobiło i o co tam chodzi. Nie wiem też, czy mówił prawdę, ale Alicja ma nagrania, jak bomba jej mówi, że oni dali mu pieniądze pod stołem. E, I generalnie musiało to jakoś tak się odbyć, ponieważ on nie wykazał przychodów żadnych na umowie z Hajlik, to jest raz, a dwa, e, komornik Alicji pisał do Hajlik, że te pieniądze nie mogą zostać przekazane bombie, ponieważ one muszą iść na poczet zaległych alimentów. I teraz pieniądze nie poszły e, do tego dziecka, a on walkę jednak zrobił, więc gdzie są te pieniądze?
Yy, wiesz co? Bo ja nie wiem w ogóle, czy ty wiesz, ale ja mam teraz live'a i ta rozmowa leci na live. Ty wiesz, kumasz to czy nie? Bo...
Nie.
A, no to super, kurwa. Bo ja mam twój numer od Amadeusza. Ja myślałem, że dzwonię w ogóle do Amadeusza, nie? Myślałem, że wy jesteście razem czy coś i ty wiesz o tym.
Nie, nie wiem o tym.
No to dziwnie. <laughs> Szczerze.
To dlaczego nie powiedziałeś tego?
No bo byłem przekonany, że wiesz.
Mm. No to mogłeś mnie uprzedzić. Dlaczego ty mnie nie uprzedzasz o takich rzeczach?
Nie wiem, jakoś byłem przekonany, że wiesz, no bo dostałem twój numer od Amadeusza i no nie wiem, wyszła kurwa dziwna akcja. Powiem ci tak, to są jakieś rzeczy rodzinne, nie? Ja mo- mógłbym popracować nad tym materiałem, ale to jest, wiesz, sprawa jakiegoś dziecka, nie wiem, czy się chce w to wpychać.
Tak. Jasne, ja wszystko rozumiem. Tylko, no widzisz, wygląda to następująco. On oczernia Alicję i mnie na wszelakie sposoby, a to kompletnie się wszystko mija zupełnie z prawdą, nie?
Mhm.